Dzień dobry Państwu. Chciałabym dzisiaj poruszyć temat zmian barwnikowych skóry. Bardzo często, kiedy rozmawiam z pacjentami w gabinecie, pada stwierdzenie: pani doktor, ta zmiana jest już od urodzenia, pani doktor, to się nie zmienia, to nic mnie nie swędzi, nic się nie dzieje. I jak najbardziej zawsze biorę pod uwagę to, co Państwo mówicie. Natomiast chciałabym, żeby Państwo wiedzieli jedną rzecz. Nie ma czegoś takiego jak zmiana, która jeżeli była od dawna, taką już pozostanie na zawsze. Każda zmiana skórna, barwnikowa, czyli potocznie nazywane pieprzyki, myszki, może ulec zmianie nowotworowej. Dlatego bardzo apeluję do Państwa o to, żeby się badać. Badanie polega na badaniu dermatoskopowym. Nigdy nie oceniamy zmian pod kontrolą wzroku. Cechy, które są w większości znane i podnoszone, że znamie musi ulegać wzrostowi, może dawać jakieś objawy typu swędzenie, pobolewanie, musi rosnąć, zmieniać koloryt, oczywiście są bardzo istotne i faktycznie stanowią czynnik, który powinien nas zmusić niezwłocznie do wizyty w gabinecie i poddaniu się badaniu dermatoskopowym. Natomiast jest grupa zmian, która nie daje żadnych dolegliwości, nie zmienia się w sposób zauważalny okiem. Natomiast zachodzą w niej procesy już nowotworowe. Dlatego apeluję i proszę Państwa, badajcie się. Badanie dermatoskopowe raz do roku. Dopiero ono jest w stanie ocenić, czy dane zmiany wymagają interwencji chirurgicznej i weryfikacji histopatologicznej, czy nie. Niezależnie, czy zmiana się pojawiła dopiero, czy zmiana jest od roku, czy zmiana jest od urodzenia. Zapraszam na badanie dermatoskopowe.